Gdy w trzeciej klasie podstawówki pani nam mówiła, dlaczego obchodzimy święto 3 maja, napawała mnie duma. Konstytucja pierwsza w Europie, druga na świecie. Ogromny sukces. Ale prawda jest taka, że sytuacja ta jest bliźniaczo podobna do meczu naszej reprezentacji piłkarskiej z Senegalem. Jak się komuś to porównanie znudziło, to też do ostatniego mundialu dla reprezentacji Niemiec. Było to przedłużenie nadziei na cud, która i tak przeminęła, jak kariera zawodnicza Adama Nawałki. Posłuchajcie o tym wydarzeniu. Stare chińskie przysłowie mówi: dopiero kiedy komar usiądzie ci na jajach, zdajesz sobie sprawę, że nie wszystko da się rozwiązać przemocą. Au! Pytanie jest takie. Kto z niżej wymienionych był zwolennikiem Konstytucji 3 maja? A. Ksawery Branicki, O. Stanisław Staszic czy B. Seweryn Rzewuski? Poprawna odpowiedź jest tylko jedna, będzie ona na końcu odcinka. Jeżeli nie lubicie słuchać o polityce, to ten odcinek nie jest dla Was odpowiedni, bo wszystko jest bardzo podobne do współczesnych realiów. Zanim wyjdziesz, kliknij łapkę w górę, a my zaczynamy. Proces upadku Rzeczypospolitej w XVIII wieku ciągnął się latami. Wpłynęło na to pełno najróżniejszych czynników. Tu mamy pierwsze podobieństwo do naszych czasów. Jak korona polska się zadłużyła i brakowało pieniędzy w skarbcu, to król zwoływał szlachtę i mówił im: przyjaciele, no wiecie, taka trochę słaba sytuacja, no bo brakuje nam hajsiwa w skarbcu. No może byście poratowali starego króla groszem, co? Przecież ja wam mogę w zamian załatwić jakiś urzędzik mały, co? A jak ktoś coś przeskrobał, no to przecież trzeba sobie wybaczać, tak? Działo się to tak często, że w pewnym momencie takie sytuacje stawały się normalne i co przychodził nowy król, to szlachta dostawała więcej przywilejów. Króla powoli odsuwano od władzy, aż w końcu kompletnie go jej pozbawiono i król miał na politykę taki wpływ, jak Adam Mickiewicz na popularność Henryka Sienkiewicza. O wszystkim decydowała szlachta na sejmach, których dodatkowo nie ułatwiała zasada liberum veto. Te słowa oznaczają dosłownie wolne nie pozwalam. Podczas sejmu mógł ich użyć każdy, któremu cokolwiek się nie podobało. Wtedy sejm był zrywany i nic nowego nie ustalano. Ta zasada miała wprowadzić jednomyślność przy wprowadzaniu w życie nowych ustaw, ale nasi wrogowie wykorzystali ją kompletnie odwrotnie. Mało kto wie, że obowiązywała ona już od dekad, ale była prawem zapomnianym, większość posłów nawet nie wiedziała o jej istnieniu. Na przykład teraz jest taka zasada, nie wiem czy ona jest w prawie, prawdopodobnie nie, ale słyszałem o takiej zasadzie, że jak jedziecie samochodem, to odstęp od gościa z przodu powinien wynosić liczbowo połowę prędkości.
Jak jedziecie 50 km na godzinę, to odstęp powinien wynosić 25 metrów. No ale błagam was, no kto tak jeździ? Tutaj dochodzimy do kolejnej sprawy, jaką było mieszanie się Rosjan w nasze interesy. Na początku delikatnie, ale z czasem coraz więcej, aż w końcu sąsiady ze wschodu zaczęli przekupywać naszych, albo żeby zerwali Sejm krzycząc liberum veto i w takim przypadku wystarczył jeden delikwent, ale potem po cichutku przekupywali ich wszystkich, żeby wprowadzili wymyślone przez nich ustawy i jeszcze na nie głosowali. To miało rozdupić nasz kraj od środka. Sami władcy też nie byli święci, bo byli w stanie zapewnić koledze dobry urząd i ustawić go do końca życia. Królowi też nie każda ustawa była na rękę, więc i on miał w tym swój interes. Taki delikwent, który miał być przekupiony, myślał sobie, no w sumie to tylko jedna ustawa. Jak płacą, no to czemu nie? Tylko Rosjanie przepychali coraz więcej takich ustaw, aż w latach 60. XVIII wieku wystawili swojego kandydata na króla. Był nim Stanisław August Poniatowski, wręcz idealny dla nich kandydat, bo w młodości zakochał się w samej przyszłej carycy Katarzynie. Ona tego uczucia nie odwzajemniała, tylko wykorzystywała chłopaka do swoich własnych niecnych interesów. W wiadomy sposób w 1764 Stanisław został królem Polski. Wtedy już Polska była na skraju wyczerpania, szlachta dbała tylko o swoje własne interesy, a nie o dobro państwa i jak tylko Ruscy płacili, no to dlaczego się nie zgodzić? Nadszedł w końcu czas, kiedy pojawił się promyk nadziei na cud. Nasi sąsiedzi byli zbyt mocno zaangażowani w wojny z Osmanami i trochę zaniedbali swoje interesy w Polsce. Od 1788 do 92 obradował Sejm czteroletni, który postarał się przepchnąć nową ustawę bez ingerencji sąsiadów. Chcieli zmienić ustrój Rzeczypospolitej z monarchii demokratycznej na monarchię absolutną. To znaczy, że odtąd nie szlachta miała wybierać króla, tylko tron miał być dziedziczony, tak jak przed śmiercią Zygmunta Augusta. Miało to sprawić, żeby Rosjanie naszych posłów nie przekupywali, bo władzę miałby król. Ponadto miało być zniesione liberum veto, a decyzje miały być podejmowane większością głosów. Ustanowiono też trójpodział władzy, taki jaki mamy teraz. Miała być władza ustawodawcza, dwuizbowy parlament, wykonawcza, król i sądownicza, niezależne sądy. Brzmi znajomo?
Jeszcze jak?
Wszystko brzmiało fajnie, ale trzeba było to jeszcze przepchnąć. Nadarzyła się ku temu okazja w 1791, kiedy wszyscy ci, którzy realnie zagrażali przyjęciu konstytucji, wyjechali na wielkanocny urlop i jeszcze nie zdążyli wrócić. Jej twórcy mieli otwartą drogę. 3 maja odbyło się głosowanie. Na zamek w Warszawie przybyło 182 z 500 posłów, którzy w większości byli zwolennikami konstytucji. Obrady ciągnęły się jak półfinał siatkarskiego mundialu w 2018 z USA. Decyzji nie podjęto jednogłośnie, ale tutaj mamy bardzo ciekawą sytuację.
Król Stanisław August Poniatowski co prawda był jednym z twórców konstytucji, ale ostateczny kształt nadał jej Hugo Kołłątaj i znalazł się w niej zapisek, który dla króla był jak wykupienie małej ilości gigabajtów w Playu. Niekorzystne. Bo wiecie, im więcej gigabajtów w Playu kupuje się, tym taniej wychodzi za 1 gigabajt. Tron miał być dziedziczny, a król wcześniej przysiągł, że nigdy tak nie będzie. Król podniósł rękę na znak, że chce przemówić i tym samym zaprotestować, ale genialnym posunięciem wykazali się zwolennicy reformy. Zaczęli od razu wiwatować na cześć króla. Dobrze wiedzieli, że on tej konstytucji nie chce, ale Stanisław nie miał w tym wypadku wyboru. Złożył zaprzysiężenie na ręce biskupa krakowskiego Feliksa Turskiego i wszyscy poszli na nabożeństwo dziękczynne do pobliskiej kolegiaty świętego Jana. Zebrany pod Zamkiem Warszawskim tłum krzyczał i wiwatował z radości, że udało się przyjąć nową ustawę, która przedłużała nadzieję na istnienie Polski. Miny jej przeciwników powracających z urlopu były jak czekoladowe 2 złote na tacy, bezcenne. Oczywiście nie obyło się bez komplikacji. 30 posłów i jeden senator postanowili zaprotestować i wpisali swoje niezadowolenie do Księgi Grodzkiej, co było bardzo poważną sprawą, jak trafienie na Hiszpanię w grupie na piłkarskim Euro 2020. Już nie mówiąc o ręcznej, o panie, wpierdol gwarantowany. Na szczęście swój wpis cofnęli, ale nie tak jak dzisiaj, że przepraszamy, nasz profil padł ofiarą hakerów. Stało się to dzięki zwolennikom konstytucji i obowiązywała ona tak naprawdę od 5 maja. Czy nie moglibyśmy zatem przedłużyć weekendu majowego do 6 maja? Ogłoszono uchwalenie konstytucji. Ojczyzna nasza jest już ocalona, swobody nasze zabezpieczone. Jesteśmy odtąd narodem wolnym i niepodległym. Opadły pęta niewoli i nierządu. Gdyby tutaj się historia kończyła, to wszystko byłoby znacznie lepiej, ale niestety. W nocy z 17 na 18 maja 1792 polscy magnaci w porozumieniu z carycą Katarzyną II zawiązali Konfederację Targowicką, zwaną potocznie po prostu Targowicą. Głosili oni, że działają w obronie Polski, bo konstytucja tylko bardziej zniewala kraj, oczywiście według nich. Targowica stała się symbolem zdrady narodu przez najwyżej postawionych magnatów. Posądzili oni Polskę o knowanie z Turcją i Szwecją, więc caryca miała już podstawy, żeby skierować przeciwko nam 97-tysięczną armię. My mogliśmy wystawić tylko 37 tysięcy. Rosja nas w tej wojnie pokonała. W 1793 miał miejsce drugi rozbiór Polski. Koniec końców do Targowicy przystąpił sam król Poniatowski. Wtedy szlachta trochę się obudziła, ale było już zdecydowanie za późno. Nie pomogło tu bohaterstwo Tadeusza Kościuszki i Józefa Poniatowskiego. Wielu naszych reformatorów udało się na emigrację. Owszem, było jeszcze powstanie kościuszkowskie w 1794, ale po roku Polska już przestała istnieć.
Mimo wszelkich starań zwolenników konstytucji było już za późno na uratowanie naszej ojczyzny. Udało się strzelić gola kontaktowego, co przedłużało nasze nadzieje, ale prywatne działania szlachty doprowadziły nasz kraj do ruiny. Gdyby wszyscy zebrali się 30 lat wcześniej, to byłyby bardzo duże szanse na istnienie Rzeczypospolitej obojga narodów. Mimo wszystko Konstytucja 3 maja była sukcesem, za który teraz należy nam się 3 dni święta na początek maja. Na dzisiaj będziemy powoli kończyć. Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Kliknijcie pod nim łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Poprawna odpowiedź na dzisiejsze pytanie od pana Michała to odpowiedź O. Stanisław Staszic był jednym z twórców Konstytucji 3 maja i pozostał jej do końca wierny. Gdyby nie to, to w Kielcach raczej nie byłoby Parku Staszica. No dobra, kolejny odcinek zrobimy o Bydgoszczy, a póki co życzymy Wam miłego maja, wiosny i nadchodzącego lata. Cześć!
Zwiastujesz, wierzchła już cię wierzchu zgraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj.